Chodź tu, mama.
Cicho.
Chodź tu.
Zamknij się, młody. Ola tu cicho.
Weź mnie połam.
Ola tu przyjdzie, cicho.
Chodź tu, mama.
Młody, zamknij się, kurwa.
Chodź tu.
Ale ci najebie, zobaczysz.
Chodź tu, mama. Chodź. Chodź tutaj do łyka. Chodź, chodź. Chodź tutaj.
No ona jakaś wściekła.
Ja, zobacz.
Jak nie pierdolisz nogę, ci zajebie kota.
Biała leci.
Nie ruszaj się, młody. Zobacz. Ona jest młoda na maksa, młody.
Buda?
Zostaw mnie, nie, zostaw. I chuj, patrz. Co to jest, zobacz. Zobacz, co ona odjebała. Zobacz, to jest wydra jakaś, kurwa. Co ona odjebała tutaj? Co ona tu odjebała?
Ty.
Co?
Chyba się nie zapisało, czujesz?
Nie nagrywa. Ja.
Zobacz, co ona odjebała, ty, jak ona jest dobra w chuj. Jest tam. Ty, jaka suka. Ej, widzisz ją gdzieś? Ty jaka. Rozjebałem się. Jest tam.